Masz dość banów, cenzury i uciszania w social media? Czujesz, że boisz się napisać post, bo zaraz zniknie, a ty zostaniesz zablokowany? Czas na zmianę. Dołącz do nowej platformy społecznościowej, gdzie możesz mówić to, co myślisz, bez obaw i bez cenzury. Tu szanujemy wolność słowa, ale równie mocno stawiamy na bezpieczeństwo. Dlatego każde konto jest weryfikowane. Nie mamy botów, fałszywych profili, trolli z drugiego końca internetu. Tu jesteś wśród realnych ludzi, którzy, tak jak ty, chcą swobodnie rozmawiać. Przestrzegasz zasad netykiety? Jesteś tu mile widziany. Wymieniaj się opiniami, dziel się wiedzą, rozmawiaj. Masz własne zdanie na ważne tematy? Tu możesz je wyrazić, bez ryzyka blokady. Rejestracja? Darmowa. Weryfikacja konta? Tylko 49 dolarów rocznie. Dla porównania inne platformy nawet 200 dolarów za plakietkę. A jeśli nie chcesz promować naszej platformy i zarabiać? Nie musisz. Po roku nadal masz pełen dostęp bez dodatkowych opłat. Masz pytania? Skontaktuj się z naszą menadżerką Katarzyną Szlas. Przekażę Ci instrukcje dotyczące rejestracji, weryfikacji oraz wprowadzenia do nowej platformy. Brzmi uczciwie? Bo właśnie tak wygląda wolność i bezpieczeństwo. Kliknij w link, załóż konto i dołącz do wolnych, zweryfikowanych social mediów. Nowa platforma, nowe zasady. Tu jesteś naprawdę sobą i wśród prawdziwych ludzi. Wolność słowa, prawdziwe profile, zero botów. To tutaj się zaczyna przyszłość mediów społecznościowych.